Cześć! W tym krótkim filmiku pokażę Ci, jak zainstalować naszą darmową aplikację Style to Fetch na telefonie z Androidem. Gotowa? Zaczynamy! Krok pierwszy. Otwórz aplikację Google Play Store na swoim telefonie. Krok drugi. W pasku wyszukiwania u góry wpisz Style to Fetch. Wszystko razem, bez spacji. Krok trzeci. Kiedy pojawi się nasza aplikacja z logo Style to Fetch, kliknij przycisk Zainstaluj. Krok czwarty. Po chwili aplikacja będzie gotowa do użycia. Kliknij Otwórz, aby wejść do środka. Krok piąty. Gotowe. Możesz teraz przeglądać nowości, korzystać z kodów rabatowych i zbierać punkty lojalnościowe. Pamiętaj, pozwól aplikacji wysyłać Ci powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz żadnej promocji ani nowości. Jeśli masz pytania, napisz do nas przez czat w aplikacji. Miłych zakupów z Style to Fetch.